Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Margonem na moim kanale. W dzisiejszym odcinku wrócimy do serii, o której w ogóle zapomniałem, a lubiłem kręcić tą serię. Może nie pod względem ilości czasu, który trzeba poświęcić, żeby nakręcić ten odcinek, ale pod względem tego, że można te dwójki sprawdzać, więc dzisiaj wracamy do serii 100 bić jakieś tam E2 i w dzisiejszym odcinku wystąpi razem ze mną i razem z moją postacią Best Margo, wystąpi z nami Shae Phu, którego ubijemy 100 razy, więc jeśli takie odcinki wam się podobają, chcecie takich odcinków więcej na kanale, zostawcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, bo brakuje nam niecałych 130 subskrypcji już teraz, więc idziemy mocno z tymi subskrypcjami ostatnio do 17 tysięcy. Wbijajcie na Instagrama Bescior, piszcie komentarze, wbijajcie na streamki i dzisiaj na 99% o godzinie 21 około pojawi się stream na kanale, także zapraszam serdecznie, a my teraz przechodzimy już do odcinka i bijemy Shae Phu pierwszy raz w tym odcinku i pierwsze bicie będzie Turką, a kolejne już będą oczywiście na szybkiej walce. Pierwsze bicie Shae Phu i mamy rękawice czyjeś tam i na liczniku wbijamy sobie jedynkę, czekamy na kolejne bicie i miłego oglądania. No i bicie numer 2 shae phu, z którego dropi nam nic. Bicie numer 3. Dzisiaj postaram się nagrać ten odcinek bez zbędnego przedłużania i gadania nie wiadomo czego, po prostu skupmy się na tych biciach. Trzecie bicie przyniosło nam kolejny zwyklak. Kolejne czwarte już bicie Shae Phu, który jeszcze nas tymi zwyklakami tutaj niestety obrzuca. I piąte bicie, tam w poprzednim się ten licznik nie kliknął, ale już to naprawiłem, także teraz mamy piąte bicie i kolejny zwyklak. Szóste bicie. Wy w międzyczasie możecie obstawić, czy według was tajemniczy krążek. No i zapraszam na siódme bicie Shae Phu, z którego niestety zwykłe rączki. Bicie numer 8, klikamy prawy przycisk myszy i Shae Phu jest totalnie pusty. Dziewiąte bicie, czyli zbliżamy się do pierwszej dychy i z dziewiątego bicia nie spada nam nic. No i pierwsza dycha po kliknięciu prawego przycisku myszy będzie za nami i pierwsza dycha zakończyła się zbroją z liczbą bestii. Bardzo ogólnie ładnie wyglądająca zbroja, bardzo ładna grafika, herko pierwsze i mam nadzieję, że takich herek albo na przykład legend będzie w tym odcinku więcej. Ja zbroję sobie tu odkładam i na dole będziemy kolekcjonowali dropy z Shae Phu. 11. bicie w toku. Shae Phu oddaje nam zwykłe rączki. 12. bicie, moi drodzy, także atakujemy i zwykłe rączki chyba będą nas dzisiaj prześladowały. 13. bicie, niby pechowe, ale może dla nas okaże się szczęśliwe. No niestety nie, bo zwykłe rączki, lecimy dalej. 14. bicie Shae Phu. Dobra, udało mi się trafić i zwykłe rękawice. 15. bicie Shae Phu oddaje nam, o kurde, co tu się stało? Tajemniczy krążek, czyli kolejne złotko do zjedzenia. No i 16. bicie.
Klikamy prawy i... aha, pustak, no to fajnie. I 17 bicie. I tym razem zdobywamy ułamany róg neutralny. Nie wiem, do czego to służy, więc tego nie biorę. Nabijamy jedynkę kolejną i czekamy na 18 bicie. Bicie numer 18, klikamy prawym i zwykłe rękawiczki. 19 bicie przed nami i właśnie jest w trakcie i właśnie kolejne zwykłe rękawice. Nabijamy punkcik i lecimy dalej. 20 bicie, więc 20% challenge'u właśnie w tym momencie za nami i pusty shae phu po raz kolejny. 21 bicie, czyli tak zwane oczko w tym momencie i oczko to jest niestety pusty shae phu. 22 bicie już przed nami i kolejne zwykłe rękawice. 23 bicie shae phu i kolejny raz pusty. I bicie numer 24 przed nami, więc zbliżamy się do pierwszej ćwiartki bić. I 1/4 challenge'u właśnie w tym momencie za nami i mamy symboliczne oko śmierci, czyli drugi przedmiot inny niż zwykły. 26 bicie mi się chyba, a nie, dobra, nie wyciszy mi się mikrofon, więc atakujemy i zwykłe rączki z shae phu. 27 bicie, czy zbliżamy się do legendy? Mam taką nadzieję, ale póki co ułamany róg. 28 bicie już przed nami, atakujemy i totalnie pusty shae phu. 29 bicie shae phu i tym razem zwykłe łapki. I 30 bicie już przed nami, niestety zwykłe łapki. 31 bicie przed nami, atakujemy shae phu, zwykłe rączki. 32 bicie shae phu i oczywiście pusty. No i bicie numer 33 i zwykłe rączki, jak my je kochamy. 34 bicie shae phu, puściutki, pięknie, bardzo mi się to podoba. 35 bicie już przed nami, powolutku zbliżamy się do połowy, a tu ciągle zwykłe łapki albo pusty. 36 bicie shae phu oddaje nam zwykłe łapki elegancko. 37 bicie tym razem i zwykłe rączki. 38 bicie shae phu oddaje nam tym razem kolejne zwykłe rączki. Jezus Maria. 39 bicie, powoli zbliżamy się do połowy bić w tym odcinku. Rękawice triumfu po raz kolejny. 40 bicie shae phu przed nami i dobra, nie będę tego komentował. 41 bicie i pustak, dobra. 42 bicie, ja już powoli tracę energię, bo jak widzę tylko te zwyklaki albo puste, to aż mi się krew gotuje. I bicie numer 43, co? No dobra, kolejny pustak oczywiście, a jego imię 44 i 44 też mamy bicie w tym momencie i mamy chyba 44 zwykłe łapki.
No i 45 bicie, więc już prawie połowa, a dropów dobrych brak. 46 bicie i znowu zwykłe łapki, no. 47 bicie i daj mi chociaż hero, bo już mi głowa paruje, a te zwykłe rękawice, no nie mogę. Bicie numer 48, jak nie dasz heroika, to się załamie. Dzięki. 49 bicie, więc jedno nas dzieli już od połowy i kolejne zwykłe rękawice. No i bicie 50, tym razem zwykłe rękawice. 51 bicie, ja w międzyczasie byłem jeszcze ubić Kolosa 50 i Tytana 50, ale to zobaczycie na jednym z kolejnych odcinków, a tymczasem 51 bicie bez legendy póki co. I 52 bicie, daj chociaż hero albo unikat, nawet unikat, kurna, żeby mnie trochę obudzić, no. 53 bicie shae phu i oczywiście pusty. 54 bicie unikat albo heroik, poproszę, no. 55 bicie, oczywiście dobrze, że dużo heroików nam spadło i unikatów, dużo się dzieje. Daj mi chociaż uni. 56 bicie shae phu i zwykłe rękawice. 57 bicie shae phu oczywiście, dzięki, fajny drop, pozdrawiam. 58 bicie, moi drodzy, bicie 59, moi drodzy, także zapraszam, żeby zobaczyć zwykłe łapki. No i bicie 60. Mam nadzieję, że nigdzie się nie pomyliłem z tymi liczbami. Zwykłe rękawiczki, pozdrawiam serdecznie. 61 bicie, także jesteśmy już dość sporo za połową, ale fajne rękawiczki zwykłe dalej lecą. No i bicie 62. Ja już nie wiem, czy mam się śmiać, czy mam płakać, zwykłe rękawice po raz kolejny. Siema, 63 bicie i zwykłe rękawice. Ha, nawet już nie muszę, kurna, czekać aż coś drobnie, tylko mogę z głowy powiedzieć. Pokczam. No i 64 bicie. I mamy unikat, cęgi konspiracji z diabłem, super, super, dawaj legę. 65 bicie shae phu, proszę dawaj legę, dzięki za zwykłe rękawice. Dwie szóstki, czyli bicie 66 shae phu w dzisiejszym filmie i zwykłe rękawice, które będą mi się śniły po nocach. 67 bicie, czyli 33 bicia do końca na pozostałe. Dobra, 68 bicie shae phu i 32 bicia do końca i kolejny zwykły przedmiot. I teraz bicie, które wywoła ogromne XD w komentarzach, ponieważ bicie to jest numer 69, także jeśli oglądasz to teraz, to napisz w komentarzu XD, także przypnę serduszko. 70 bicie, zatem 30 bić do końca. Bicie numer 71, Psycha is sitting, but I have nadzieja for legenda. Bicie numer 72 tym razem i mamy kolejny unikat, z którego nawet się nie cieszę. 73 bicie, ty, a nie czwarte czasami, kolejne zwykłe rękawice, więc bez różnicy, ale no i 74 bicie, bo sprawdziłem i jednak jest 74 bicie faktycznie. 75 bicie, 3 czwarte challenge'u W tym filmie za nami zwykłe rękawice. 76. bicie shae phu. 77. bicie shae phu oddaje nam zwykłe chyba złotko, to jest nieważne. 78. bicie, 22 bicia do końca, zwykłe rękawice. 79. bicie shae phu przed nami i zwykłe, nawet nie wiem co, nie patrzę. 80. bicie, także zapraszam serdecznie, zwykłe rękawice. 81. bicie, widzowie, teraz zwykłe rękawice, ależ odmiana. 82. bicie, zwykłe rękawice, dzięki. No i 83. bicie, widzowie, i zwykłe rękawice. O kurna, nawet pusty, dobra. 84. bicie i zwykłe rękawice, widzowie, także łapka w górę. 85. bicie i zwykłe rękawice, a nie jednak łamany róg. Bicie numer 86, legendy nadal brak i zwykłe rękawice, dokładnie. Bicie 87 i legenda nie spada, tylko zwykłe rękawice. 88 bicie i zwykłe rękawice dla nas, albo pusty. 89 bicie, zbliżamy się do ostatniej dziesiątki i zwykłe rękawice. 90. bicie, widzowie, także 90% challenge'u za nami i zwykłe rękawice, pięknie. Bicie numer 91 będzie właśnie w tym momencie za nami i spadają z niego zwykłe rękawice. Bicie numer 92, więc jedno z ostatnich i zwykłe rękawice. 93. bicie shae phu. 94. bicie, zwykłe rękawice albo zwykły przedmiot, albo pusty, dobra. Bicie numer 95, zwykłe rękawice, a dobra, jednak jakieś złoto. To jest piąte bicie od końca, widzowie, a my mamy 3 unikaty i jeden heroik. Czwarte bicie od końca, moi drodzy, czwarte bicie od końca, mamy kolejny unikat, 3 ostatnie bicia i to jest trzecie, przedostatnie bicie, znaczy trzecie od końca, dyrygentki Symfonii Destrukcji. Widzowie, to jest przedostatnie bicie, a my mamy 4 unikaty i jedno hero. No, shae phu to nie jest zbyt dobra dwójka, zwykłe rękawice będą mi się śniły po nocach. No i widzowie, witam was na ostatnim, czyli setnym biciu shae phu. Nie wiem, może to na turce zbije tyle godzin nagrywania i no, mamy ostatnią szansę, żeby zdobyć coś fajnego tutaj i to jest ostatnie kliknięcie prawym przyciskiem myszy w tym odcinku, widzowie. Ja pier...